Cześć, z tej strony Tomek Dziubek-Dziuban i dzisiaj opowiem Wam o tym wszystkim, co powinniście wiedzieć o Dukielskiej Wyrypie 2022, czyli jedynych takich zawodach Enduro MTB na Podkarpaciu, w Beskidzie Niskim, w Dukli. Jeżeli chcesz dowiedzieć się wszystkiego o tym, co, z czym, jak, dlaczego, to ten film jest dla Ciebie. Zaczynamy, go! Na samym początku warto zaznaczyć, że Dukielska Wyrypa to przede wszystkim zawody. Nie jest to żadna wycieczka, nie jest to żaden zlot, są to po prostu pełnoprawne zawody, ale w formule, którą dostosowaliśmy do naszych potrzeb, do naszych zajawek i z tego powstało coś, co jest unikalnym wydarzeniem na skalę Polski. I teraz właśnie chciałbym powiedzieć o tym, jak mniej więcej wyglądają całe zawody. Dukielska Wyrypa to tak naprawdę pętla, na której poruszają się zawodnicy. Oczywiście okrążają trasę tylko raz. Nie jest to taka pętla jak w XC, że trzeba ją kilka razy okrążać. No i podczas tej trasy mają do pokonania 3 odcinki specjalne. Na odcinku specjalnym mierzony jest czas przejazdu i potem suma tych czasów z tych trzech odcinków specjalnych determinuje to, na jakim miejscu się znajdziesz. Oczywiście to nie wszystko, bo to, co odróżnia zawody Dukielska Wyrypa od reszty, to tak zwane punkty kontrolne. Na trasie mamy 5 punktów kontrolnych, czyli takich punktów, do których musisz dojechać, odbić tam swój numerek, czy też sczytać numerek z danego punktu kontrolnego na Twojej karcie, numerku startowym lub w chipie, który w tym roku będzie właśnie używany, i jechać dalej do kolejnego punktu. Między punktami pojawiają się odcinki specjalne. Na odcinkach specjalnych nie ma punktów kontrolnych, są one tylko pomiędzy, a to dlatego, żeby zawodnicy zrobili pełną pętlę, po których chcemy ich poprowadzić, a nie żeby po zjechanym OS-ie jak najszybciej dostawali się do kolejnego, dlatego że ma być to taka forma wycieczki, której mają odwiedzić najciekawsze miejsca właśnie w Dukli i zmierzyć się z całą tą trasą, aby na sam koniec, jeżeli przejadą tą całą trasę, czyli zbiorą 5 punktów kontrolnych i przejadą 3 odcinki specjalne oraz zrobią to w czasie poniżej 8 godzin, który jest limitem, wtedy otrzymują medal finishera i ukończają nasze zawody.
Impreza myślę, że jest udana, bardzo jej nazwa odzwierciedla to, co, że tak powiem, każdy z uczestników dostał. Wyrypa była sroga.
Trasa Dukielskiej Wyrypy jest bardzo zróżnicowana i z roku na rok staramy się ją zmieniać oraz pokazywać Wam coś nowego. Beskid Niski charakteryzuje się tym, że jest to tak naprawdę przekrój wszystkiego. Od ziemistych single tracków, które po zroszeniu wodą stają się błotniste i ciężkie do utrzymania równowagi, poprzez kamienie, korzenie, strome ścianki oraz to, co najczęściej było powtarzane do tej pory, czyli ostre wypychy. Beskid Niski charakteryzuje się tym, że jest dość stromy i trzeba na wiele ze szczytów dostawać się nie jakąś przyjemną szutróweczką, ale po prostu po szlaku, pchając najczęściej rower do góry, gdyż nastromienie jest na tyle duże, że niestety nie da się tego zrobić inaczej.
Najfajniejszy wyjazd w tym sezonie. Dobra, zaciąłem się. Muszę jeszcze raz.
Idzie, idzie.
<laughs> Wyrypa 100%, 2 OS-y, mega. Trzeba sobie zrobić kondycję na 100%, bo w tym roku pierwszy raz na rowerze nie przejdzie. Nogi do wymiany, głowa do wymiany, ale za rok będę lepszy.
W tym roku pętla będzie miała około 40 km i między 1500 a 1700 przewyższenia, więc myślę, że każdy, kto regularnie jeździ na rowerze i zrobił przynajmniej wycieczkę całodniową, w której pokonał dystans 30 km i około 1000 metrów przewyższenia, myślę, że poradzi sobie z dodatkowym kilkuset metrami w górę i kilkoma kilometrami więcej. Dlatego jeśli chcesz się zmierzyć, chcesz się sprawdzić, to oczywiście zapraszamy Cię 3 września do Dukli.
Zupełnie spokojnie z tego Piotrusia to mógł być OS. Nie wiem, może nie fajny, no. Taki 3 OS-ki byłoby już idealnie. Pierwsze koty za płoty i tak wielki szacun dla Tomka i całej jego ekipy, ile zrobiliście z fantastycznej roboty.
Dziękujemy bardzo za to, że byliście w Dukli na Dukielskiej Wyrypie 2020. Naprawdę wydaje mi się, że po tych opiniach, które usłyszałem od Was, podobało się. Dziękujemy bardzo naszym partnerom, którzy nas bardzo dobrze wspierali i udostępnili nam masę fajnych nagród, które mogliście tutaj wygrać i wylosować. Było chyba świetnie, tak mogę to podsumować. OS-y się podobały. Dzięki wielkie i widzimy się za rok. Jaki rower wybrać?
Rower może być tak naprawdę każdy z przekroju typowego MTB. Oczywiście najbardziej optymalnym rowerem będzie tutaj rower typu Enduro, All Mountain, czyli pełne zawieszenie z przodu i z tyłu o długości skoku od 120-130 mm do 160-170 mm. Natomiast każdy, kto posiada inny rower typu MTB, na przykład hardtail, który zawieszenie ma tylko z przodu, może wystartować i nawet może wystartować w specjalnie do tego przygotowanej kategorii hardtail, która jest liczona osobno i osobno mamy możliwość zdobycia nagród. Oczywiście jeżeli jesteś znów z drugiego spektrum, nie rower lekki i z małym skokiem, czyli XC hardtail, a zjazdówka, też oczywiście możesz wystartować. Wiadomo, że na podjazdach będzie Ci ciężej, ale może zyskasz na samych zjazdach, gdyż staramy się, aby OS-y były w znacznej części zjazdowe. Na OS-ach oczywiście znajdują się podjazdy, ale jest to po prostu spowodowane ukształtowaniem terenu, no i tym, że żeby uzyskać długi i ciekawy zjazd, czasem trzeba w pewnych momentach dokorbić. No i jest to cały fun z zawodów enduro. Nie tylko chodzi o to, żeby było cały czas w dół, ale są też odcinki po płaskim, czy też delikatnie pod górę, aby właśnie wykazać się tą kondycją i wytrzymałością.
No. Cudowny wypych, ale się lubię zmęczyć. W dół szybko, pod górę nie.
W Dukielskiej Wyrypie możesz wystartować w różnych kategoriach. Zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn przygotowaliśmy trzy kategorie: Hardtail, Full Suspension oraz e-bike. Jeżeli jeździsz na którymś z tych typów rowerów, możesz oczywiście startować w osobnej kategorii. Ze zmian, które wprowadziliśmy w tym roku, to kategorie wiekowe dla kategorii Full Suspension. I są to juniorzy, elita oraz masters. Jeżeli chodzi o juniorów, to mówimy tu o rocznikach 2002 i młodszych. Jeśli chodzi o elitę, to są to roczniki urodzenia między 2001 a 1988. Kategoria Masters to roczniki od 1987 i starsze. Jeśli chodzi o kategorię e-bike, w niej nie rozróżniamy rodzaju zawieszenia. Po prostu jeżeli masz rower ze wspomaganiem elektrycznym, który spełnia wymogi norm Unii Europejskiej, czyli posiada wspomagania przyspieszania do 25 km na godzinę oraz moc jego nie przekracza 250 W, wtedy możesz wystartować w naszych zawodach.
Dętka jebła.
Dętka, przednia, tylna.
Nie. Z tylnią bym się nie przejmował.
Na trasie w połowie pętli na każdego z Was czeka bufet, obficie wyposażony zarówno w napoje, wodę, jedzenie, takie jak owoce, ciastka i często ostatnio coś na słono, czyli jakieś kanapki z dodatkami. Sami zobaczcie, sami przekonajcie się, jak to w tym roku będzie wyglądało, ale zawsze staramy się, żeby było naprawdę syto.
Pierwszy OS w którym miejscu?
Które miejsce? Oczywiście, że na pierwszym.
Czy poradzę sobie kondycyjnie? Jeżeli pokonałeś w górach dystans około 30-40 km z 1000 metrów przewyższenia i jesteś gotowy, gotowa na wyzwanie zmierzenia się z czasem ciężkim kondycyjnie Beskidem Niskim, gdyż jak pokazała ostatnia edycja, błota było co niemiara i trzeba było się też zmierzyć właśnie z taką ewentualnością, to oczywiście te zawody są dla Ciebie. Ja lubię myśleć o tych zawodach jako o takim Runmageddonie, ale rowerowym, czyli próbujemy zmierzyć się z trudnym terenem, zarówno pościgać się z innymi i móc ustalić sobie swój poziom jazdy na podstawie pomiaru czasu na trzech odcinkach specjalnych. No i jednocześnie całe to wydarzenie nie jest nastawione na jakieś bardzo mocne ściganie i bardzo dużą napinkę na wynik, gdyż nie liczymy tego startu do żadnej klasyfikacji generalnej. Chodzi po prostu nam głównie o to, żebyście się dobrze bawili, żeby każdy z Dukli wyjechał zadowolony z fajnych tras, z pięknych widoków, z dobrego jedzenia, dobrych izotoników, nie tylko tych bezalkoholowych, i z fajnymi wspomnieniami, poznaniem nowych ludzi. Więc jeżeli zastanawiasz się, czy takie coś jest dla Ciebie, to uwierz mi, to jest dla Ciebie. Więc zapisz się.
Grubo.
Dobrze, ma być grubo.
No.
Ale mi się kręci w głowie. Jak odczucia?
Za mało błota.
Za dużo kamieni.
W tym roku bez dętki.
Przed nagrywaniem tego wideo zadałem na Instagramie pytanie, o co chcielibyście zapytać, jeśli chodzi o Dukielską Wyrypę. Dlatego teraz przejdę do sekcji Q&A i odpowiem na Wasze pytania. Będą dwie grupy startowe, żeby uniknąć półtorej godziny stania w kolejce do odcinka pierwszego? Nie. <laughs> Dlaczego nie? Ponieważ Dukielska Wyrypa zakłada to, że będzie start wspólny. Ci, którzy byli, wiedzą, że ten wspólny start jest swego rodzaju taką tradycją. Na pocieszenie dodam, że pierwszy OS nie jest tak blisko jak w tamtym roku, nie będzie tak blisko jak w tamtym roku, dlatego stawka spokojnie rozjedzie się na tyle, że nie trzeba będzie bardzo długo stać i czekać na swój start do OS-u numer 1. Siema, czy kaleka jeżdżący rekreacyjnie jakoś się tam odnajdzie? Oczywiście, że odnajdzie się. Wszystko zależy od tego, jak dużą determinacją się wykazujesz oraz czy chcesz powalczyć z trasami Beskidu Niskiego. Myślę, że każdy, kto ma odrobinę chęci i samozaparcia, jest w stanie pokonać tą trasę w tym limicie czasu. Nie mówię, że każdy to ukończy, bo jak pokazują statystyki, część osób nie jest w stanie, przynajmniej w tamtym roku nie była w stanie ukończyć tych zawodów i nic w tym złego. Warto przyjechać za rok i spróbować jeszcze raz. Dlatego jeżeli tylko, tak jak wcześniej wspominałem już na jednym z pytań, jeździsz w miarę regularnie, jesteś w stanie pokonać te 1000 metrów w pionie przy 30-40 kilometrowej trasie MTB, to myślę, że dramatu nie będzie. Czy będzie błotko? Nie wiem. Zobaczymy. Tak naprawdę niektórzy na to czekają, bo im się podobało te wciry w błocie, a niektórzy nie. Dlatego zobaczymy, jakie prognozy akurat w tym roku będą i jak to się nam uda.
To moje pierwsze zawody enduro. Mam się bać, a i czy trudno trasę z mapy znaleźć? Myślę, że bać się nie ma czego. Zawsze startuje cała wielka grupa osób naraz, dlatego zawsze warto się do kogoś przykleić, jeżeli nie wiesz, jak się poruszać. Najczęściej osoby, które jadą w miarę dobrym kierunku, bo już tutaj były albo ogarniają mniej więcej czytanie mapy. My też dajemy wiele sugestii, jak jechać, gdzie jechać, żeby po prostu fajnie się to wszystko ułożyło i żebyście wszyscy mogli tą trasę w formie tej pętli przejechać. Dlatego nie bałbym się. A czy trudno odnaleźć trasę? Nie jest trudno, wystarczy podążać od punktu do punktu kontrolnego, czyli od jedynki do dwójki, trójki, czwórki, piątki i pomiędzy nimi też zaliczać te odcinki specjalne, na których mierzony jest czas. My najczęściej puszczamy ludzi po szlakach i drogach leśnych, szutrowych, czy też drogach publicznych, dlatego nie ma tam żadnego najczęściej krzaczenia na azymut czy tego typu zabaw. Wystarczy trzymać się szlaku i będzie dobrze. Będzie wyciąg. Nie ma w okolicy wyciągu i obawiam się, że do 3 września nie powstanie. Czy amator może wystartować? Czy jest taki hardcore, że lepiej sobie odpuścić? Oczywiście, że może wystartować, nawet powinien wystartować, żeby w ogóle sprawdzić się, czy zawody są dla niego i czy chce kiedyś to powtórzyć, chce się rozwijać w tym temacie i tak dalej. Myślę, że większość amatorów, która wystartowała do tej pory, jest z tego zadowolona, ze zmierzenia się. Warunki tak naprawdę mogą być różne. Może być sucho jak pieprz, jak w pierwszej edycji i wszystko może pójść gładko, pięknie i przyjemnie, a może być błoto, które będzie nam dawało wciry i nie pozwoli nam na łagodne podchodzenie, czy jeżdżenie, czy też zjeżdżanie w dół i trzeba będzie sobie z tym poradzić, ale warto sobie stawiać wyzwania i warto próbować, dlatego zachęcam tym bardziej. Czy będzie tyle błota jak w zeszłym roku? Nie wiem. <laughs> Dziękuję za ten materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. W komentarzu oczywiście możecie jeszcze napisać jakieś pytania, na które możemy odpowiedzieć i może Będzie jeszcze taka sesja Q&A, w którym odpowiem Wam na to, co najbardziej ludzi zastanawia i tak dalej. I to tyle. Zapraszam Was do zapisów na stronę bit.ly/dukielska wyrypa. Tam możecie się zarejestrować, zapisać i pamiętajcie, że ilość biletów jest ograniczona do 250 osób. Tak więc, kochani, zapraszam wszystkich serdecznie 3 września do Dukli na zawody Dukielska Wyrypa 2022, zawody Enduro MTB w Beskidzie Niskim. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam do sekcji komentarzy, żeby ewentualnie zadawać jeszcze jakieś pytania. Może jeżeli będzie na tyle dużo tych pytań, to zrobię jeszcze drugi taki odcinek. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, no i oczywiście subskrybujcie ten kanał, bo chcę, żeby się on dalej, dalej rozwijał. To tyle. Dzięki wielkie. Do następnego. Cześć!